Cześć, witajcie, z tej strony Zielarz, a to kolejny odcinek gameplayu z gry Black and White 2. Teraz troszeczkę na spokojniej, na pauzie wyjaśnię wam, co mniej więcej się dzieje. A więc tak, tu jest chowaniec, wrogi chowaniec, nosi sobie drzewko. Tu jest wojsko, które leci na tą wioskę, żeby ją przejąć. A tu są nasze skromne siły, które lecą o tu, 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 do wrogich. O tutaj, żeby przejąć tą wioskę. To jest też nasz chowaniec, który przy okazji rozwalił troszkę cudu huraganu. Bardzo dobrze. Jestem z niego dumny. I tutaj są jakieś oddziały, jednostki wroga, które są w ruchu. Nie wiem, gdzie one idą tak naprawdę. To spokojnie może mój chowaniec ich dogoni. A więc dobrze. Akcję czas zacząć.
It is time to make our stand, warriors.
Zaatakuj ich chowaniec.
This day, you fight for honor and for our lives.
Dobra, dwójeczka. Muszę zobaczyć, gdzie jest dwójka. Dwójka leci, okej. Zaraz mam nadzieję, że chowaniec ich nie zaczepi tutaj. Ja, dobra. O cholera, oni się ruszyli gdzieś tam. Potrzebny mi jest lekki multitask.
Being assaulted!
Oj, sekundę, sekundę.
Do something!
No, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chowaniec. Spokojnie, wiecie co? Ja się najpierw zajmę o tymi ludźmi o tutaj, bo ich trzeba w miarę szybko spacyfikować. Znaczy się cud, cuda. I rzucamy tu, zrzucamy tu. I żaden nie ma raczej szans tego przeżyć. Przeszło im chyba, prawda? Okej. Tutaj na ich chowaniec wrogi goni nasze oddziały, ale one powinny im uciec. Mu uciec. To są także inne wrogie oddziały. Może ta dwójeczka niech idzie o tu. O tu leć. O tu leć, ja tutaj się zajmę chowańcem, że tak to powiem. A Boże, chowaniec, jesteś cholera głupi. Tracisz tylko zbędnie chapce. Nie, nie można cię nazwać najmądrzejszym stworzeniem na świecie. Bardzo mi przykro z tego powodu. Dobra, będę musiał sobie wziąć jakiś głaz w czasie najbliższym. O cholera, on rzuca... On podpalił swoich, nie wiem, o co chodzi. Nie, nie wiem, o co mu chodzi, naprawdę. Chyba będą kolejne walki chowańców. Tak? Walcz. Zobaczymy te walki chowańców, ja nie widzę najmniejszego problemu. A dwójeczka będzie zajęta. A nie, cholera, niech dwójeczka sobie tutaj siedzi, myślę. Grzecznie. Nie, nie wiem gdzie. Aj, cholera, poczekajcie chwilę. Ja wezmę kamyka. Tutaj są w ogóle rudy, fajnie. Fajnie, fajnie. Przydałyby mi się, gdyby był to jakiś początkowy etap rozgrywki. Ale tak nie jest. Potrzebuję dużego kamyka. Dajcie mi duży kamyk. Duży kamyk jest tutaj. Wiecie, co zrobimy z tym dużym kamykiem? Wiecie, co zrobimy z tym dużym kamykiem? Oto. Oto.
Biedny chowaniec. Okej, nasz chowaniec powinien się już nim zająć przy okazji. Dobra, troszkę go już wspomogliśmy. Dobra, to się nigdzie nie rusza. Przynajmniej takie mam wrażenie. O cholera, nasz chowaniec obrywa. Niedobrze. O Boże, o Boże, chowaniec, no odbij się. Walcz z nim w jakiś... O! O Boże, gdzie? Znowu trzeba błyskawicą użyć, ja pieprzę. Nie nauczył się, no. Do widzenia. Dziękuję.
We will avenge your death.
Nie macie co pomścić. Dobra. Ten chowaniec już prawie leży. Dobij go. Zbadaj. Dobra, nie badaj. Wygraj walki chowańców, okej.
It's a dark day for our people.
Chowaniec, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Musisz zatrzymać ten oddział. Chociaż nie, dobra, dajmy im przejść po prostu. Po prostu dajmy im przejść. Okej. Mam nadzieję, że tutaj się jakiś nowy oddział nie formuje. Właściwie nie wiem, z czego oni go formują, ale dobra. Wiecie co? Ten człowiek ma bojowe zadanie. O Boże. O nie, ale ich chowaniec załatwił. O, biedna czwórka. Dobra, oni się tutaj zajmą jakoś. Będą mieli zajęcie, a my w tym czasie jesteśmy zajęci wygrywaniem na tej wyspie. Definitywnie. Tylko dwójeczka będzie musiała zająć się nimi. Chodźcie tu, chodźcie, chodźcie. Chodźcie tutaj. Zaatakuj. Mam nadzieję, że zdążą. No cholera, nie zdążą. Ja pieprzę, no. No niestety, chowaniec jest tutaj nie... jest po prostu potrzebny. O Boże. Bo tych z kolei zatrzyma.
Feed the soul of our land with Greek blood.
Dobra, słuchajcie, wy się wycofajcie. Tutaj, gdzieś. Wycofajcie się. Bo tutaj was zmiotą po prostu. Wycofaj się, a tutaj. Mam nadzieję, że tych tutaj nie zaatakuje to wojsko, które będzie przechodzić. Mam taką szczerą nadzieję. A chowaniec jest gdzie? Tutaj się bawi. A jeny, jeny, chowaniec.
We will avenge your death, noble warriors.
Chodź teraz, ty jesteś potrzebny w wiosce, naprawdę. Jesteś tutaj potrzebny, musimy cię tutaj po prostu...
Their beast seems to be aware of the teachings of war. How can this be?
Dobra, po prostu jesteś tutaj potrzebny, chodź tutaj. Okej, oni tutaj sobie bronią chyba. Czy nie wiem, co oni tutaj robią. Jaki oni mają w ogóle poziom rozbudowy? Cholera, nie chcę ich. Wow, co to było? Serio? Zrespił się tutaj? Fajna animacja respienia się. Okej, no dobra, szanuję to. Dobra, chowaniec sobie radzi bez jakiegoś większego problemu.
No okej. Nie wiem jak długo mogło się takie Japońcy odradzać. Wiem, że oni są dość płodnym narodem, przynajmniej tak jest w Europie. Nie w Europie, tylko w Azji. Ale mam nadzieję, że w tej grze tak nie jest. Tutaj rozwalił im troszeczkę. Chociaż nadal chyba są w stanie rekrutować te jednostki niestety. Chowaniec w poprzednim odcinku. Dobra, skończyłeś już? Tak, skończyłeś, już się leczysz. Dobra, to chodź. Jesteś tutaj potrzebny. Jesteś tutaj potrzebny, żeby zniszczyć oddział po prostu. Zaatakuj. O Boże, to jest jeszcze cholera, to będzie dłuższa potyczka, czuję. O die. No dobra, trudno się mówi. O ja pieprzę, jeszcze tutaj się zrespili. Nie, dobra, nie, nie, olej, olej, olej ten oddział, olej. Olej ten oddział, jesteś tutaj gotowy na potyczkę? Mam nadzieję, że tak. Zresztą nie wiem w ogóle skąd biorą ludzi do tych oddziałów, naprawdę. Chodź tu. Chodź, soluwa. Tygrys, chodź tu. Dobra. Dobra, mam nadzieję, że się tutaj nie rzucą. O kurwa, ale naszego chowańca teraz będzie okładać. Niedobrze. Rzucił się na niego, dziad jebany. O Boże. No to może być niefajne dla naszego chowańca. Mam nadzieję, że teraz mi nie zdechnie. On nie ma tej możliwości ucieczki. Cholera, nie! Nie! Proszę cię, nie zabijaj go! Chowaniec! Nie! Dobra, uciekaj. Nasz chowaniec nie żyje. To zdecydowanie modyfikuje moje plany. O Boże, dobra. Niech oni się tutaj wycofają. Niedobrze, no niedobrze. Miałem nadzieję, że ten marsz zwycięstwa zakończymy w tym odcinku, no ale śmierć chowańca niestety znacząco psuje nam te plany. Niestety, niestety. Dobra, ale weźmy sobie mury. Weźmy sobie mury i zrobimy tutaj takie coś fajnego. No tą wioskę powinno być w miarę łatwo obronić. Po prostu budując mury o... Aj, cholera. Okej, i już są skończone praktycznie. Mhm. Tutaj idzie ta jednostka, ale my ją w łatwy sposób rozgromimy, myślę. Gdzie są moje oddziały? Idą powoli. O Boże, chowaniec ich ściga. O Boże, mam nadzieję, że ich nie zabije. Mam przynajmniej taką cichą nadzieję. Dobra, weźmy sobie zapasy rudy. Rudy mamy akurat w cholerę. No i będziemy musieli w jakiś spokojniejszy sposób na razie spędzić ten odcinek. Ach, cholera, gdzie oni są? O Boże, o Boże, o Boże. Dobra, to sobie rzucę tutaj. Cud błyskawicy, chodź do taty. Chyba. Nie, te trąby chyba, że stawają do walki z chowańcem. No niedobrze. Słuchajcie, nie macie racji bytu, sorry. Gdzie?
We will avenge your death, honorable warriors.
Okej, musimy tutaj to wziąć. Okej, poczekajcie chwilę. Gdzie oni tutaj są? Tutaj są, okej.
Ahaha! Proszę bardzo. Proszę cię bardzo, haha. Co, będziesz próbować to niszczyć? O ty dziadzie. O ty dziadzie, będziesz niszczyć. To ja zniszczę ciebie. Wybacz. No ty skurwysynie mały. No ty dziadzie jebany. Dobra. Wkurzasz mnie, koleś, wiesz? Połóż się, co? Dobrze. No. I tak masz leżeć, jasne? Dziękuję. Zrobiłem tutaj sporą wyrwę. Niestety. Okej. Tutaj jakieś ludziki leżą. To są chyba żołnierze. Moi polegli. No niestety. I tak bywa. Rzucę was tak, nie wiem, nikt nie zbezcześci waszych ciał. Proszę. Jesteście wolni. I cholera, oni się tutaj odbudują. I zobaczcie, nasz jeden...
The enemy crumbles under our strength. We shall drive them out.
No nie zostaniemy przegnani, ale no jest słabo, bardzo słabo, nawet bym powiedział. Ale damy radę spokojnie, myślę. Tutaj są jakieś takie oddziały, tutaj, tutaj. Dobra, czy nasz chowaniec już wstał? Gdzieś tam wstał chyba. Gdzie jesteś? Chowańcu? Wyleczę tego wieśniaka. Całkiem zacna inicjatywa. Słuchajcie, dobra. O, wiem co zrobimy. Damy to im. Ja w ogóle zupełnie zapomniałem o tym, że ja posiadam taki zajebiaszy cud. I że takiego zajebiaszego cudu mogę użyć o w ten sposób. O tutaj. Mam nadzieję, że to na jednostki też działa. Mam przynajmniej taką nadzieję. Cholera, nie wiem, o której zacząłem nagrywać, nie puściłem sobie stopera. To już któreś pokolenie mnie czci tutaj. No, dawno nie dodawałem żadnych wyznawców, pewnie część mi już poumierała. Nie fajnie trochę, no ale no co, jakieś takie realistyka tej gry. Jesteśmy nieśmiertelni, jesteśmy bogami. A ludzie się starzeją i umierają. Dobra, mamy ten kataklizm i żeby poszedł w dobrą stronę. Znaczy nie wiem właściwie. Mam nadzieję, że to działa na jednostki wroga. W sensie, że podrzuca ludzików i ich po prostu morduje. To by było fajne. Okej. Zniszczę im tutaj na pewno tą koszary. Więc to na pewno jest fajne. Mam nadzieję, że nie przejdzie do mnie. Cholera, bo to jest blisko mojej wioski z kolei. Dobra, nie powinno tego sięgnąć. Nie powinno, nie powinno, już kończ się, kończ. Cholera, spadnie na nas.
Nie, chyba nie spadnie nic. Coś tutaj niefajnego się dzieje, tylko jeszcze nie wiem co. A, tu próbują przejąć. A Boże. Oni się nie nauczą, prawda? Przykro mi, nie macie racji bytu. Skończcie swoją egzystencję w tym momencie, co? Byłbym naprawdę bardzo rad z tego faktu. Ty tutaj żyjesz, ale spokojnie, to ci zaraz przejdzie. Nie, dobra, to ich po prostu trzeba potraktować błyskawicą tutaj. Nie ma innej opcji chyba. I ich tutaj też potraktujemy błyskawicą, żeby ich tutaj za dużo się nie namnożyło.
We will avenge your death, honorable warriors.
Dobra, zrobimy to tak. Won! O co ci chodzi? Nie! Nie chcę budować dróg! Zgiń, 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 zgiń! Wow, wow, było blisko. Wow, to było stanowczo zbyt blisko. Stanowczo zbyt blisko. Okej, tu jest nasza wioska. Chowaniec, gdzie ty jesteś? Gdzie ty się wałęsasz? Jestem zmęczony, no to idź spać. Zdrzemnij się. Ja ci wezmę to drzewo, żeby ci było wygodniej spać. Dobra. Ech, i takie wyrywałem, cholera. Okej. I przelećmy sobie tutaj. I zróbmy mu noc. Niech mu się przyjemnie śpi w nocy. Czemu by nie? Okej. Ta tutaj wioska jest ciągle pod natarciem. Niestety. Ta wioska ma jakby wyjebane na to, co się dzieje w tej grze. To mi pasuje akurat. Ile oni tutaj mają splendoru do przejęcia? Po czym do przejęcia 4000. No jednak troszeczkę jest. No okej. Pokażcie wy mi tutaj, ile wy potrzebujecie splendoru do przejęcia. 2000. Może spróbujemy ich jednak troszeczkę pokojową drogą przekonać do tego, że jesteśmy zajebiści. Może nam się uda. Pyk. Aj, nie da, nie ma opcji takiej, okej. No niestety tutaj nam się już domki mieszkalne, miejsce na domki mieszkalne powoli kończy. Taki jest smutny fakt. Albo wiecie co? Zbudujemy sobie pracownię cudów. Wiem, że druga to troszeczkę bez sens, ale co tam. Przede wszystkim cud błyskawicy. Czy mam mnie kto wyznać, bo troszeczkę się te cuda mi powoli wyczerpują. Może to też sprawdzić. Leci mi niby mana, ale to dobrze.
Dobra, czyli ten oddział już rozgromiony, a my sobie zbudujemy pracownię cudów. Chodź do taty, chodź, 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 chodź. Tutaj, to? To jest to? Budynki przemysłowe, nie. To nie, to nie. To nie. To też nie. Może to? O, jest huragan. Zajebiaszczo. Dobra. To my sobie tutaj postawimy huragan. To by na to? Gdzieś drugi. O tak, czysto dla splendoru, żeby było ładnie, bo całkiem ładne są te cuda. Okej. Okej, weźmy sobie dużo, dużo drewna. Zmielmy. A, cholera, nie da się tego złapać? O die. Dobra, no to weźmiemy, zrobimy to w ten sposób, że wyrywamy jeszcze tutaj drzewka i pobudujemy. Bo dlaczego by nie? To na pewno nam w jakiś sposób pomoże. I dobra, zbudujemy ten cud i mam nadzieję, że w końcu przejmiemy tą wyspę już tak do końca. Znaczy wiem, że niby zostało jedno miasto, ale liczy się, z tego co pamiętam, tylko to, żeby złapać to główne. Znaczy, żeby złamało się to główne. Nie trzeba tych pośrednich wioseczek przekonywać, tylko trzeba się skupić na tej jednej, najważniejszej, głównej, najtrudniejszej do przejęcia. Czy gra pewnie zakłada, że wszystkie wioski będziemy przejmować po kolei? No ale chyba zakłada, nie jestem pewny. Ale mam nadzieję, że da się to w jakiś sposób obejść, znaczy w ten sposób. Po prostu, żeby nękać ciągle tą główną wyspę, a na resztę mieć olana trochę. Chyba słyszę jakieś ataki, ale to może moja tylko schiza, bo nic mi nie mówi moje sumienie. A w szczególności ten zły duszy, który jest odpowiedzialny za wojnę. Chodź tutaj. Okej. I weźmy sobie rudy żelaza. 18 tysięcy, spokojnie. Cholera jeszcze. O Boże, muszą nas bić, muszą, muszą. Przecież to oczywiste, że to jest ta wioska, no jasne. Cuda, cuda, cuda tutaj. Cuda, no weź, złap ten cud. Niedługo mi się skończą cuda do ratowania ich, to jest niefajne trochę. Dobra. Musisz zginąć, sorry. Nadal trwa przejmowanie? Nadal żyje jakaś tu jednostka? Chyba nie. Nie, nadal coś jest. No dobra, już się uspokoiło, fajnie. Przelećmy z powrotem do siebie. I weźmy te złoża rudy, które zostawiliśmy tutaj. 2, 3, 4. Mam nadzieję, że wystarczy. Aczkolwiek nie jestem do końca pewny. No, come on, come on, niech starczy, niech starczy.
This is an enemy worthy of respect.
Wystarczy.
But we shall be stronger when we The war is not over yet.
Tak, wygraliśmy z nimi chyba. Okej. A nie, przejęliśmy... A nie, dobra, przejęliśmy już to główne miasto, więc dobra, cel odcinka spełniony. Cutscenka.
I would not have believed these Greeks could be so strong.
Brother, go through the portal to our homeland. Prepare it for the Greek arrival. They will surely go there next. At our capital, they will face the two sides of the Japanese. Even with a god, they will not succeed.
No ja bym spekulował. W sumie nie? Chyba nie. A więc dobra. Spotkaliśmy dwóch braci, ostatni, znaczy dwóch braci znowu tutaj na górce. Gdzie jest ten zwój? Gdzie jest zwój? Cholera, zgubiłem zwój chyba. A nie, tutaj. Oni sobie tutaj stali, patrzyli na naszą stolicę chyba. Tutaj, no i powiedzieli, że nie spodziewali się, że jesteśmy aż tak mega zarąbiście silni. Ile ich tutaj jest? Całkiem dużo ludzi. Oni mogli się tutaj mnożyć w nieskończoność. Wow. A wiecie co ja zrobię? Wiecie co ja zrobię? Jupi! Gincie! Sorry. Muszę też was tutaj wybrać troszeczkę. Dzięki, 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 że jesteście tak pomocnym narodem. Dajcie, dajcie. Okej, spoko, dzięki. No i powiedział, że teraz będziemy musieli wybrać się do następnej wyspy Japończyków, w której będzie ich jakby stolica i gdzie będą jeszcze silniejsi i nawet z naszą pomocą, czyli Boga, nie uda im się zwyciężyć. Ja tutaj palę ludzi specjalnie, żeby zaliczyć sobie questa. Żeby sobie zaliczyć questa, już jesteśmy ledwo co dobrzy chyba. Tak, 2% dobroci, no to da się w prosty sposób zrobić, serio. Gdzie jest druga? Druga grupa migracyjna tu. O, już jej nie ma, przykro mi. Zmień swój charakter z dobrego, stań się złym. Zrobione. Każ chowańcowi burzyć mury wroga. Burzy je już tyle razy, a więc sugeruję, że to jest po prostu zbagowane zadanie. Dobra, już sobie dokończymy tutaj zadania, jakie nam zostały. Zajmij siłą 3 miasta. Przecież... A nie, dobra, czyli dwójeczka. Musimy sobie tutaj postawić mury, Boże, brama w murach, okej, zajebiście. Da się? Nie, no to musimy to burzenie zastosować. I dwójeczka. Chodź do taty. Dwójeczka, jesteś mi tu potrzebny. Czy mogę zająć jeszcze to miasto? Zajmij. Okej. I chyba skończy się przy okazji to zadanie. Też, że je wypełnimy. I dobra. Osiągnij status wiecznego miasta 500 mieszkańców. Ilu mamy mieszkańców w tej chwili? Ilu mamy mieszkańców? 350. Wiecie co? Trochę mi się nie chce. Chyba sobie oleję to zadanie. Tak szczerze.
Użyj cudu tarczy to też jest zbugowane, bo już wrzucałem ten cud tarczy, ale jakoś nie pomógł. Rozmieść mężczyzn i kobiety w osobnych miastach. Sorry, podziękuję, w tym bardziej, że tylko za 10 tysięcy daniny. Osiągnij status wiecznego miasta, już mówiłem. Cytat i syrop orzechowy, czyli ten questik o tutaj. Weźmy go sobie i dowiemy się zaraz, o co chodzi. A tak, już wiem, bo próbowałem, miałem podejście do tego questu, czyli bracia nie mogą znaleźć drogi do niego, a więc musimy rzucać beczkami, załóżmy o tutaj na te stosy i będą się... O nie, to nie na ten stos miałem rzucić chyba. A nie, na ten. Tylko że coś się zbugowało. Tam, gdzie jest podświetlone, musimy po prostu rzucić naszą beczułkę. I oczywiście ta świetna muzyczka.
Great shot, leader.
Wiem, że zajebisty, dziękuję. O, nie ma ich tutaj. Dziwne trochę, okej. Świetny strzał, no wiem, że jest zajebisty jestem. Nie, nie to. O cholera, nie o to mi chodziło, Boże. Okej, i tutaj mam jeszcze stosik, a więc sobie też go podpalimy. Sorry, ale jestem ciotą w rzucaniu. Prosto w cel, ślicznie, dzięki! I to już mają braci wikingów, którzy podążają do tego brata, żeby się znowu napić. Ha! Rosyjska i polska dusza. I tutaj jest ostatni chyba. Też nie wiem, ile ich jest, może jest 4. Okej, i ostatni.
Deadly and accurate. You should take this up professionally.
Tylko wtedy jak... O, no i już widzą, gdzie on jest chyba. I będą szli do nas. Koniec końców wygraliśmy w tej krainie dobrem.
Thanks, Heavenly Being.
O, są.
Right, boys, let's get supping!
No jak mówiłem. Słowiańska dusza. Świetna muzyczka oczywiście. Okej, i 40 tysięcy daniny. Okej, a więc miasto już się tutaj zajmuje. Chyba. Nie wiem, gdzie są ci ludzie. Nie wiem, gdzie ja mam moje jednostki. Wysłałem je, żeby tutaj zajmowały to miasto. Dobra, olejmy tego questa. Tak po prawdzie, już w następnym odcinku spotkamy się w następnej wyspie, w której znowu zmierzymy się z Japończykami. Tym razem z trzecim bratem, chyba. Po prostu powiedzimy, albo będzie ich tylko dwóch, tylko że będą na nowej wyspie. Dobra, nie jestem pewny. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W końcu odnieśliśmy sukces taką mieszaną techniką w sumie. Z czego ja się bardzo cieszę. Zapraszam was do kolejnych moich odcinków. Moich materiałów. Jeny, co ja gadam. Cześć!
We got these guys on the run. Come on, boys. Let's get to the next land and finish them off.